Panie doktorze, my intuicyjnie czujemy się dobrze w pokoju wypełnionym roślinami. Pytanie tylko, czy są jakieś naukowe fakty, które te intuicyjne odczucia potwierdzają?
Zdecydowanie tego typu badania miały już miejsce w latach 80. i 90. i badania NASA wyraźnie stwierdzają, są rośliny, mniej lub bardziej, ale generalnie wszystkie rośliny korzystnie wpływają na nasze samopoczucie, zwiększają wilgotność powietrza w otoczeniu, to jest ważne, ale przede wszystkim działają oczyszczająco, bo po prostu pochłaniają przez swoje aparaty szparkowe przede wszystkim te zanieczyszczenia gazowe, które naprawdę gdzieś tam sobie u nas krążą. Zatem otaczanie się roślinami jest podstawą, traktujemy je jako rośliny przyjazne nam i teraz w zależności od tego, jakie mamy miejsce, bardziej słoneczne czy zacienione, musimy je odpowiednio dobrać.
No właśnie, czyli nawet jeżeli nie mamy ogródka, nawet jeżeli nie mamy nawet balkonu, to możemy mieć w domu prawdziwą dżunglę.
Tak, i być takimi dżunglersami, bo to jest ważne i wtedy wybieramy sobie liście w zależności od naszych upodobań, czy też rośliny, albo o ładnych blaszkach liściowych, dużych, czy też czasami też pięknie kwitnące.
Panie doktorze, jak wybrać roślinę, kiedy jesteśmy w sklepie? Chcielibyśmy wszystko, bo ja tak mam, mogłabym z całym sklepem wyjechać. Jak wybrać na chłodno, dobrze i rozsądnie?
Patrzymy, jaka jest kondycja tej rośliny, czyli na przykład jeżeli zobaczymy sobie takiego nefrolepisa i spodoba nam się
Czyli paprotkę.
paprotkę mamy ich wiele przecież, powinniśmy zwracać uwagę, jak wygląda ich kondycja listków. Czy nie ma jakichś białych plamek, czy nie ma takich przebarwień, czy nie rozpoczyna się jakaś choroba grzybowa, czy też wirusowa. To jest bardzo istotne, prawda? Patrzymy też, jak wyglądają te nasze ładne, młode listki, bo to też jest istotne.
Jak ich jest dużo, to znaczy, że roślina tak.
Soczyste, zielone, w wielu tutaj rozłogach ona się rozrasta. Kolejnym bardzo ważnym też zabiegiem jest zobaczenie, jak wygląda bryła korzeniowa.
A można tak wyjąć z doniczki w sklepie?
Myślę, że żadna osoba, która po prostu będzie podchodziła do tego w sposób rozsądny i profesjonalny, nic nie zrobi, bo my nie kaleczymy tej rośliny. Wyjmujemy ją tylko z osłonki, żeby zobaczyć, jak wygląda struktura bryły korzeniowej.
Delikatnie, tak.
Czy tam coś niepokojącego się nie zaczyna dziać, bo to wtedy jest gwarancją, że możemy wprowadzić do domu roślinę zdrową, prawda?
Tak.
Bez żadnych niepokojących objawów, bo wszystko zaczyna się od korzeni. Jeżeli korzenie będą zdrowe i silne, jest gwarancja, że ta cała nasza zielona masa będzie zdrowa po prostu.
Tak. Ja, kiedy jestem w sklepie i wybieram rośliny kwitnące, to patrzę też, czy ma dużo pączków, prawda? Bo to znaczy, że będzie długo jeszcze kwitła.
Tak, no bo to jest potencjał. Zdecydowanie. W tym przypadku roślin zielonych zwracamy uwagę na kondycję Pamiętając również już potem o tym, żeby odpowiednio ją pielęgnować, czyli częste zraszanie, a miejsce o rozproszonym takim stanowisku, gdzie tego słońca będzie niewiele.
Mhm. Panie doktorze, tak jak my wychodzimy na dwór ubrani, tak wyprowadzając roślinę ze sklepu do domu, też warto ją ubrać, zwłaszcza w tych chłodniejszych miesiącach, prawda?
Tak, dlatego że przecież to jest sprawa stresów. Mamy inną temperaturę w kwiaciarni czy w centrum ogrodniczym, potem jest czas transportu i naszego domu.
Mhm.
Zatem, żeby roślina przeszła w sposób taki łagodny, bez żadnych niepokojów i przede wszystkim przeziębienia, prawda, to musimy ją odpowiednio zabezpieczyć.
Mhm.
I takim najlepszym przykładem będzie coś oddychającego, czyli taki karton, papier, ładnie zapakowana roślinka, wtedy dotrze w sposób bezpieczny.
Mhm. Mhm.
Oczywiście jak już dotrze na nasze miejsce stałe, też ja bym dał jej czas, parę godzin, żeby wyrównały się temperatury.
Tak. Zanim ją rozwiniemy, prawda?
Tak, czekamy zapakowaną i następnie potem już myślimy w najbliższych dniach o przeniesieniu jej do nowej donicy, ewentualnym rozmnożeniu, podzieleniu, tak żeby ona przez wiele lat służyła nam, a dodatkowo była także sadzonkami dla naszych przyjaciół, znajomych, bo my powinniśmy roślinami się dzielić, <laughs> rozmnażać je co kilka lat, po to tylko, żeby one cieszyły nas wszystkich, ale także i naszych wspaniałych, kochanych przyjaciół.
Mhm. Mm. Przyjechaliśmy szczęśliwie z roślinką do domu. Rozpakowaliśmy ją i nie wiem, czy to dobry zwyczaj, ale ja, panie doktorze, nie przesadzam od razu. Daję jej tydzień, dwa, żeby ona się tak zadomowiła, wyszła z szoku. <laughs>
To nie jest zły pomysł z racji tego, że tak naprawdę nie wiemy, co się stanie po jakimś czasie. I ten tydzień, dwa to może być taki czas kwarantanny, gdzie obserwujemy roślinę, bo to, że w kwiaciarni patrzyliśmy, jak ona wygląda, nie znaczy, że po jakimś czasie coś niepokojącego się tam nie zadzieje, bo może była na krótkim takiej wystawie, zimno było, prawda?
Mhm. Mhm.
Może za dużo słońca, więc to jest dobry sposób, aklimatyzacja, kwarantanna i to spowoduje, że potem wtedy możemy przystąpić, raz, że znajdujemy odpowiednie stanowisko, drugie, odpowiednie podłoże, prawda?
Tak. Mhm. Mhm.
Tam, gdzie by ona czuła się najlepiej. Czytamy o niej, czytamy o tym, jak ona by się czuła najlepiej w danym miejscu.
No i przesadzamy, prawda? Przesadzamy o oczko wyżej. Staramy się, żeby ten pojemnik, do którego będziemy wsadzać roślinę, nie był dużo większy niż dotychczasowy, ale tak o oczko, o dwa, prawda?
Tak. To jest tak, to jest kilka centymetrów wystarczy w zupełności, wiedząc, że niektóre rośliny wymagają przesadzenia, odmłodzenia, regeneracji, a zatem z tej ładnej paprotki powinniśmy zrobić co najmniej dwie, żeby też one ładnie się rozmnażały i miały miejsce na rozrastanie się i pięknie wyglądają.
Mhm. Mhm. A czy to prawda, że nie powinniśmy wybierać zbyt dużych naczyń, żeby przesadzić roślinę, bo ona wtedy, jak to się mówi, pójdzie w korzenie, czyli nie będzie się interesowała tym, co na górze, tylko się zajmie tym, co na dole.
Tak, to jest prawda, wiedząc, że takie przesadzanie roślin powinno odbywać się co kilka lat, a zatem my zawsze wtedy możemy sprawdzić, jaka jest kondycja.
Mhm.
Roślinkę powinniśmy wybierać oczywiście ładną, gotową do przesadzenia, to jest pora właściwa i doniczka o te 2-3 cm większa.
Mhm.
To w zupełności wystarczy, żeby móc się nią zaopiekować.
Mhm.
Wyjmujemy, patrzymy, jaka jest bryła korzeniowa, Ja już widzę, że co najmniej dwie sadzonki mogę tutaj wykonać, a zatem my nie tniemy nożem, staramy się to zrobić z głową, wykręcając roślinkę.
Tak. Cudownie.
Proszę, ładnie.
O.
Uzyskaliśmy już dwie ładne roślinki.
Tak, nawet 2,5.
Proszę, tak, tutaj jest ładna, ona ładnie się prezentuje. Widzimy tutaj, a tutaj poleciało nam, o już ładnie, bryłka korzeniowa.
Tak. Dobrze, poleciała. Tak.
To, że rozdzielimy, nie ma tutaj żadnego znaczenia. Widzimy nowe, ładne przyrosty, więc to już jest nasza jedna sadzonka.
Piękne. Tak.
Druga tutaj też spulchniamy trochę tą strukturę, żeby te korzonki miały troszeczkę życia i jest kolejna już, proszę, do przesadzenia.
Tak. Super, doskonale. No właśnie i równie kluczowe jak to, jak je przygotujemy do przesadzania, jest podłoże, prawda? My mamy podłoże do roślin zielonych. Ono jest dedykowane do tego typu właśnie historii, jak bluszcze, jak paprocie. Tu mamy begonie, fikusy, prawda?
Do roślin, które przede wszystkim krotony, może być rododendrony też na pewno są oczywiście, tylko tyle, że uprawiamy je u siebie w ogrodzie, prawda?
Nie rododendrony, krotony. <laughs> Też mogą być. Tak jest.
Nie w domu. Podłoże ma tą wartość, że przede wszystkim ma taką pulchną, delikatną strukturę. Jest to połączenie torfu wysokiego i niskiego, ma niezbędną właśnie dawkę wszystkich także tych startowych, początkowych nawozów.
Czyli nie musimy nawozić.
Nie musimy nawozić, więc wsypujemy zrozumiałe, tak, o proszę, mamy przygotowaną doniczkę, żeby następnie tutaj w naszym tym wspaniałym, idealnym wręcz podłożu <laughs> znalazło się nasze maleństwo.
Absolutnie. Posypmy jeszcze hojnie rączkę. O. Cudownie. Ja biorę małą, pan bierze dużą i sadzimy.
Dobrze, w porządku, więc podłoże już też mam przygotowane.
Proszę uprzejmie.
Proszę, działamy. O, tutaj staram się ładnie ją wycentrować. Dobrze, więc ja też tutaj ładnie wysypuję, o, w centralnej części. O, ładnie, tak żeby już tak delikatnie ubijamy, tak żeby nie zniszczyć tej bryły korzeniowej. Następnie kolejnym bardzo ważnym zabiegiem jest podlanie, więc ja podlewam sobie delikatnie, żeby nadmiar powietrza został usunięty, ale także roślina mniej się zestresowała. No właśnie to jest nasz urok w całej tej pracy, że mamy kontakt bezpośredni z glebą, z podłożami i oczywiście mamy już ją przygotowaną. Oczywiście też ważnym zabiegiem, żeby mniej się stresowała, jest psik, psik, bo wtedy to powoduje woda odstała, przygotowana, pozbawiona związków wapnia i magnezu i możemy cieszyć się taką rośliną przez najbliższe 2-3 lata, a potem znowu pora na odmładzanie, regenerację i konserwację.
To teraz jeszcze tylko jedna rzecz, panie doktorze, o której nie pomyśleliśmy. Tfu, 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 jaki brzydki kwiatek.
Dobrze, mówmy tak, proszę bardzo, żeby go nie zauroczyć, więc będzie na pewno atrakcyjny. Ja jestem przekonany, że po prostu w rękach tutaj tak wspaniałej ogrodniczki będziemy mieli tą roślinę przez wiele lat, która nie dość, że będzie pięknie wyglądała, to jeszcze będzie oczyszczać nasze powietrze.
Ba. I jak cudnie zrobiliśmy. Jedna dla nas, druga na prezent. Pełnia szczęścia.
Tak, właśnie o to chodzi, żeby się dzielić tą miłością, to jest podstawa. <laughs>
No dobrze, panie doktorze, wybraliśmy zdrowy okaz, przywieźliśmy bezpiecznie do domu, przesadziliśmy i na razie zostawiamy, bo w podłożu mamy nawóz.
Tak.
No ale mamy też w domu inne rośliny. Przynieśliśmy nową, żeby nie były zazdrosne, zadbajmy i o nią.
Ależ oczywiście i my wiemy, że jest kilka roślin, które pięknie się rozrastają. Przykładem niech będzie begonia.
Ale
Proszę spojrzeć, jaka jest atrakcyjna, tworzy regularną kulę. Ja lubię takie regularne kule.
oj, tak.
Natomiast godne polecenia są te liście, bo jeżeli spojrzymy.
Mhm.
Polska nazwa begonii to ukośnica, czyli widzimy, jak te liście są wyjątkowe i co ciekawe, begonie są jadalne, mają lekko kwaskowaty smak, a zatem mogą być uzupełnieniem naszej sałatki.
I to widać.
Stąd też tak begonia, ale żeby ładnie rosła i wzmacniała się, potrzebuje nawozu. I ten nawóz możemy wybierać w różnej postaci, czyli tutaj begonia jest gotowa, ale druga także godna jakby też rozpowszechnienia, roślina troszeczkę zapomniana, kliwia cynobrowa.
No właśnie. Tak jest. Tak. Piękna.
Jest to roślina, która ma dość delikatny system korzeniowy, zatem co kilka lat wymaga odmładzania, dzielenia. My w tym roku
Czyli nie przesadzamy zbyt często, ona nie będzie tego lubiła.
tak, one po prostu chorują często, w związku z tym nie. Natomiast oczywiście podsypanie podłoża może wchodzić w grę, ale jeżeli nawet nie potrzeba, to ważne by było uzupełnić dietę tej roślinki wczesną wiosną <laughs> właśnie w niezbędne składniki pokarmowe i w tym przypadku na pewno mogą sprawdzić się takie charakterystyczne sobie koreczki.
No właśnie, i te koreczki, zanim je włożymy do kliwi i ją nakarmimy, to ja chciałam pokazać, co w nich uwielbiam, bo one mają absolutnie genialny system otwierania i co więcej zamykania.
Proszę. Aha.
Mamy tu taką szufladkę, odsuwamy sobie, proszę.
Proszę.
Tu się robi taki otworek, przez który wysypujemy tyle koreczków, ile jest nam potrzebne.
Proszę.
Pewnie co?
No ja myślę, że z dwa wystarczą, proszę.
Dwa, bardzo proszę.
Tak, no i mam i wolne miejsce, proszę, ja delikatnie wciskam taki koreczek, mając już gwarancję, że niezbędne składniki pokarmowe dotrą do podłoża, co dalej potem idzie do pięknej rośliny i z racji tego będziemy cieszyć się jej pięknymi kwiatami i tym, że będzie miała wszystko, co niezbędne tutaj dostarczone.
A koreczki sobie zapakujemy, jeżeli chcemy je na później. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, którą uwielbiam.
Słucham.
Ja fanatyczka segregacji odpadów. Kiedy już zużyjemy te koreczki, to do papieru, to do plastiku i mamy z głowy również to.
Aha. Jest klasa, oczywiście.
Ale mamy też coś dla tych, którzy lubią ze swoją roślinką obcować częściej niż raz na pół roku, prawda?
Jasne.
<laughs> Czyli pałeczki nawozowe.
Są pałeczki, tak, o składzie, który po prostu dość szybko jest uaktywniony przez tą roślinkę i wtedy co 2 miesiące takie pałeczki możemy zastosować.
Aha.
Oczywiście ta roślinka jest już świeżo odmłodzona, prawda?
Tak jest.
Natomiast co tutaj mamy ciekawego?
To jest genialne rozwiązanie, bo mamy tutaj miareczkę, mierzymy sobie, ile doniczka ma średnicy i wtedy w zależności od tego dawkujemy, czyli tu tak między 2 a 3, no ale tak jak pan doktor powiedział, świeżo zasadzona, dobre podłoże, jeszcze poczekamy z tym nawożeniem.
Aha. Tak.
Panie doktorze, czy pan wierzy w jakieś przesądy dotyczące roślin?
Nie.
Mędrca szkiełko i oko?
Nie, ja podchodzę do tego bardzo pragmatycznie i wiem dobrze, jeżeli poznam roślinę, jej wymagania, siedlisko, sprawa podłoży czy nawożenia, nic więcej, nic dodać, nic ująć. Ja wtedy mam gwarancję, że roślina będzie rosła nam pięknie i niezależnie od tego, co tam po prostu będziemy mówić, ona naprawdę odwdzięczy się, bo wszystko, co niezbędne, ma tutaj w podłożu i w pięknym tutaj sobie, w pięknej formie.
No to niech nam rosną i niech nas cieszą i niech dają nam też te zdrowotne aspekty, które są przecież tak ważne.
Wiemy, że oprócz tego aspektu utylitarnego, użytkowego, ważny jest także ten właśnie taki też pragmatyczny, bo wiele tych roślin powinniśmy tak dobrać, żeby można było tak jak tą begonię spróbować i dodać do sałatki.
<laughs> Z przyjemnością, pięknie i apetycznie.
Tak, zdecydowanie. Dzisiaj chciałbym przypomnieć roślinę, dzisiaj już też troszeczkę zapomnianą, kliwia cynobrowa. I od razu przypomina mi się przy tym pięknym, imponującym egzemplarzu, ma kilkanaście lat, od razu przypomina mi się piosenka w wykonaniu Violetty Villas, jak śpiewa tak ciekawie. We włosach kliwi kwiat dla ciebie miły, kolczyków ciepły blask dla ciebie miły, pudruje nosek i węgielkiem czernie brwi, szal lekki jakby z mgły, dla ciebie miły. Wyjątkowa piękność dla wyjątkowych osób.